Dobra, dzisiaj przyjechaliśmy do Łukasza, bo jak pamiętacie, moje bardzo dobrze zaplanowane wyjmowanie przedniej szyby, pyk i nie ma. W jednym i w drugim samochodzie zakończyło się spektakularną porażką, więc potrzebowaliśmy dwóch nowych przednich szyb. Zadzwoniłem do Łukasza, okazało się, że ma takie szyby, więc oto jesteśmy. Cześć Łukasz.
Cześć, witam ponownie.
Gdzie są te, gdzie są te maleństwa, które ja zepsułem, a ty masz dla nas w okazyjnej cenie?
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
O, jest.
Udało mi się zdobyć dwie.
I to w niezłym stanie i to tak naprawdę one są chyba w lepszym stanie niż te, które zepsułem. Czyli generalnie to jest tak, że to jest towar e, deficytowy. Już to, to, już, to już nie jest produkowane, więc nie można liczyć na to, że tak sobie będziemy swobodnie tłuc te szyby, tylko trzeba, e, trzeba to szanować, bo za chwilę tego nie będzie w ogóle, nie?
Jest bardzo deficytowy, tak. No nie, trzeba, tak. Trzeba, trzeba szanować, tak, dokładnie.
Przygotowałem wstępnie listę po rozebraniu dwóch samochodów, tego co na pewno e, będzie nam potrzebne. Jakbyś na to popatrzył i zobaczył, co masz, co możesz zdobyć, albo po- powiedzieć, gdzie możemy tego szukać, żeby nam trochę pomóc ułatwić szukanie tych gratów, nie? Widzisz, to jest tak, podłoga bagażnika w ogóle, yy, ta drewniana taka. To trzeba dorabiać.
Yy...
Stolarz, sklejka i jedziemy.
Tak, to praktycznie yy, graniczy z cudem, żeby znaleźć to w dobrym stanie, tak? No to jest sklejka. Sklejka ma pięćdziesiąt lat, czy czterdzieści pięć, no to jest polaminowana, czy tam polakierowana, no to umówmy się, ona nigdy nie będzie w dobrym stanie, więc...
No tak, wiadomo, co tam się wydarzy. No to wszystkie, wszystkie wyglądają tak po prostu porozklejane już są, nie?
Tak, tak, tak. To jest proste, to jest jak drzwiczki od szafki, no. Tam jest tak, są takie proste zawiasy, kilka napów do, do tego dywanika, wkręcanych na wkręty, takie napy też prawdopodobnie można dostać, także to się da dorobić.
Nie, to... Mhm. Dorobisz.
<laughs> Nie, nie, pokażę.
<laughs> Pokażesz, jak powinno wyglądać. E, mam też kratki wlotu przed przednią szybą, popękane. Da się to naprawić w sumie, bo sobie tak zanotowałem, ale to o te chodzi, wiesz? Chodzi o te, pokażę to od razu na samochodzie.
Mogę wam pomóc nawet od razu, bo, bo właściwie tak, właściwie mam...
Tak? Masz też coś, coś takiego? O, już tu widzę parę rzeczy, które jest na tej liście. No ładnie.
To jest i
Ale bo tamta miała, te nasze w jednym miała powyłamywane, wiesz, niektóre te... Ktoś chyba ręką się o to oparł.
to jest...
Dobra, i to...
W innych, w wcześniejszych rocznikach były takie dwie krateczki.
I to masz i to możesz sprzedać, mówisz.
Oczywiście tak, to jest
O, no to super, dobra, no to wiesz, to, to odłóż to nam wstępnie, zobaczymy, co tu jeszcze masz. Przedni grill yy, do G T.
przedni grill do G T. Z tym jest trochę problem, bo y, Ludzie sobie strasznie cenią te, te, te grille do G T.
Tutaj jest chyba, co? Nie możemy tego wziąć? Z tego? <laughs>
Ja będę jeździł bez grilla. To jest moje.
Eee, u nas jest problem taki, że ma powyłamywane, wiesz, niektóre te yy, druciki, więc podejrzewam, że z dwóch da się zrobić jeden.
Mhm. No to tą, tą, tą.
Gdzieś sobie to pospawam, wyszlifuję i, i jakoś tam wyjdzie, bo drugi jest pogięty, więc pewnie jeszcze gorzej to wyjdzie, bo wyprostowanie tego, jak to się porozciąga, to zawsze to trochę będzie falowało. Eee, A nad, a nad jedną sztuką takiego, takiego grilla to musimy pomyśleć. <clears throat> I to jest właśnie człowiek, który ma więcej niż centrala Toyoty w Polsce. Nie, przepraszam, w Europie Centralnej teraz. Deska rozdzielcza. Powiem Ci tak, z jednej z tych samochodów deskę rozdzielczą udało się wyjąć no, bez większych problemów. Ale druga, no to ona była, nie wiem, czy one są fabrycznie przyklejone do tego, czy to ktoś przykleił.
Nie, ktoś przykleił.
Czyli ktoś to przykleił. Nie ukrywam, że jedna taka deska by nam się e, przydała.
Też jest towar bardzo deficytowy i bardzo drogi.
I masz.
Nie mam.
<laughs> Kurde.
Nie mam. Aczkolwiek do zdobycia, bo sam kiedyś, sam kiedyś musiałem kupić.
Przednie lampy. Jeden komplet, bo w ogóle ja mam lampy niektóre z Forda. Pasują, nie?
Ale wszystkie są sealed beams, czyli te takie y, niewymienialne żarówki, czy...
Tak.
No to nie, to, to trzeba to skorygować.
Tak, z obydwu.
Można kupić zamienniki, y, które były stosowane w tamtych latach w większości samochodów.
Mhm.
No to jest średnica się y, liczy, tak? Średnica po prostu.
No tak. E, tylne lampy jeden komplet e, lub chromowanie. W ogóle te ramki z G T ty chromujesz dookoła tych tylnych lamp?
O, no, ale fajne.
No super, że to wyszło.
Jeszcze amerykański piach na niej jest.
Mhm. Widzę jakiś ten.
Znaczy, a nie, odrestaurowanych tutaj nie mam, ale mam w trakcie. Mam w trakcie.
No właśnie, o te elementy głównie chodzi, bo tak.
Tak, i mam tutaj, tutaj tylko, tutaj tylko ten chrom jest uszkodzony.
Poczekaj, bo... Poczekaj, poczekaj, bo to jest, to jest w środku chrom pomalowany na czarno, to jest fabrycznie?
Tak. To nie jest, nie, to, to nie jest, znaczy, znaczy czego nie ma?
Okej, bo u nas to w ogóle tego nie ma.
Jest sam chrom.
E, tego, sam chrom jest.
No bo został wypalony ten lakier.
Okej, czyli fabrycznie było to ciemne.
Fabrycznie tak, dokładnie tak wygląda fabrycznie.
No, okej.
Czyli chrom jest na krawędziach, natomiast to wszystko jest y, tym takim grafitowym, satynowym kolorem. I y, mówiąc lampy, chodzi ci tylko o te ramki, czy o całość?
E, nie, chodzi mi o jeden komplet la-, lamp w ogóle, bo są, e, jest pęk-, są pęknięte.
No to, to, no to mam.
To masz. No to jeden komplecik na pewno od Ciebie weźmiemy. E, a te ramki rozumiem, że do odrestaurowania tak naprawdę.
Tak jest.
E, co ja tutaj mam? Mamy jeszcze tak, przednie pozycje. E, mam napisane chromowanie. O to mi właśnie, o to mi właśnie chodziło.
Właśnie jestem w, jestem w trakcie y, robienia jednej z pięciu, bo tak jak widać one są, o.
<laughs> Ja tylu nie mam. <laughs> Ojejku, sorry. A to dużo jest.
Także
E, ale to jest problem generalnie z tymi, czy to jest, czy to jest towar taki, który gdzieś tam można w miarę łatwo kupić?
klosze można kupić nowe, reprodukcje.
No to klosze to już sporo urządza, bo to jednak dodaje uroku temu samochodowi, jak ten klosz jest nowy, nie?
No dokładnie. Natomiast, natomiast to można pochromować tak jak każdy plastik.
Dobra, czyli raczej
No można nawet odbudować. Ja tak jak już wspominałem już wcześniej, że po prostu jak coś się da uratować, to ratuję.
to ratujemy. Pedał gazu, jedna sztuka.
Pedał gazu ja nie mam, ciężki jest do zdobycia. Yy, bardzo, bardzo, dlatego że rdzewiały.
Kurde, pedał gazu jest ciężki do zdobycia?
One są, one są zamocowane do podłogi i śruba, która je mocuje, wychodzi na zewnątrz, tak?
No właśnie dlatego.
Więc automatycznie woda, cokolwiek, yy, będzie wchodziła w gwint i od tego miejsca rdzewieje cały...
Cała podłoga, pewnie cały pedał, nie?
No a, a druga sprawa jest taka, że od góry również, bo yy, no z butów, tak? Ja osobiście nie mam, ale znam człowieka, który ma i chce sprzedać, także...
No dobra, to zarezerwujemy chyba tą jedną sztukę w takim razie.
Okej. To ja później do niego napiszę, że
Dobra. Wszystkie uszczelki. Eee, naprawdę wszystkie uszczelki.
bez problemu. Bez problemu. Cały komplet.
Super, to, to super, bo pamiętacie, w jakim stanie te uszczelki w ogóle były. W rękach, nie?
Tak to jest. Jeżeli chcemy mieć dość dobrą blachę w samochodzie i sprowadzamy auto z Kalifornii, to wszystkie elementy plastikowe i uszczelki <laughs> będą do wyrzucenia.
Nie istnieją <laughs> praktycznie, nie?
No, z tym jest problem, tak?
Ależ
No, to, tak to wygląda.
to wszystko właśnie u nas też tak wygląda. I co z tym robisz, jak jest, jak takie coś się skleisz?
Yy, tak, jako że ja <laughs> lubię dłubać w plastycznych tematach, tak, to, to tak, no to naprawię to i oddam do pochromowania.
Lubisz kleić. <laughs>
Trzeba, tutaj akurat nie trzeba, no, trzeba pomalować tylko ten środek.
To... No dobra, to wiesz co, to ja zobaczę, bo rozumiem, że kupić nowe to raczej odpada.
Yy, możemy mieć farta i znaleźć, tak? A,
Lusterko wewnętrzne jedno będę potrzebował.
yy, powinienem mieć.
Powinieneś mieć. Co my tu jeszcze mamy? Lewy tylny boczek. Obudowa głośnika. W tamtej to jest.
Kolor.
Taki jak w tamtej, to jasne. Takie mamy tapicerki.
Mm, to jasne.
No.
Okej, to trzeba będzie poszukać, trzeba będzie u kogoś znaleźć.
To nie będzie taki prosty temat. Bo powiedz generalnie już tak rozmawiając o tych plastikach wszystkich wnętrza, bo wiadomo, te samochody z Kalifornii, e, no to niektóre elementy plastikowe to się rozpadają w rękach.
Mhm.
I to jest do kupienia, do dorobienia, co, co z tym, jak powinienem planować w ogóle?
Tak, elementy wnętrza są, są, są do, do, do dokupienia.
Do kupienia są te plastiki.
Tak, tak, tak. To znaczy nie, nie nowe oczywiście, no ale to zdarzają się.
I z tym e, jasnym środkiem, bo jedna musi być z tym jasnym.
Z, ja, z jasnym środkiem też, tak.
No dobra, czyli będziemy tego szukać w takim razie.
Z jasnym środkiem też.
Boczki drzwi w ogóle są do tego? Można to kupić?
Yy, boczki, drzwi, yy, czarne.
Czy to problem jest?
Znam przynajmniej dwa albo trzy źródła, które robią, dorabiają czarne.
Mhm.
Nikt nie dorabia brązowych.
No dobra, to jeszcze z tym, z tym to jeszcze pogadamy chwilę, bo my będziemy jechać, spotkamy się z firmą Jawa i zobaczymy, co oni nam powiedzą na te nasze boczki, na te nasze fotele.
Co?
No i wtedy wrócimy do Ciebie, zobaczymy też, e, jakie są możliwości z ich strony, co Ty możesz zrobić i będziemy decydować, e, co dalej z tymi wszystkimi tapicerkami.
Jasne.
E, Słuchaj, lista jest długa, ja pewnie ją Tobie zostawię, żebyś sobie na spokojnie e, popatrzył, co masz, czego nie masz. Powiedz mi jeszcze tak na szybko, bo teraz zabieramy się za zawieszenie, więc wiadomo, trzeba wymienić chyba wszystkie te elementy eksploatacyjne, na pewno gumowe.
Mhm.
Czy to jest?
Części zawieszenia, hamulce i mechaniczne części silnik.
No właśnie.
To wszystko jest dostępne, tym bardziej, że macie samochody z, i chcecie zrobić w oryginał, czyli amerykańską wersję z silnikiem dwadzieścia R.
Mhm. Tak.
Bez problemu w Stanach można kupić każdą eksploatacyjną część do tego auta.
O, no to super.
Tam są jakieś wyjątki, dwie, trzy części, że jest ciężko, ale to jest do zregenerowania albo...
Mhm. Dobra, a ty byś yy, był w stanie nam ściągnąć ze Stanów takie części, tak?
Jak najbardziej. Robiłem to nie, nie jeden raz, robiłem to dla ludzi, którzy ode mnie kupili auto.
No to super. Ech, to mi odejdzie sporo roboty. Ja się zajmę tym, żeby to porozkładać na kawałki.
Zderzaki europejskie ja mogę zamówić nowe, bo jest firma, która je robi, po prostu tłoczy i chromuje i może dla purystów to może jest coś takiego, że no on jest nowy, ale to z drugiej strony <laughs> ale z drugiej strony jest, no, jest taki sam, tak?
Mhm. Niko, nikomu nie powiemy, <laughs> że jest nowy.
To, to, to nie jest jakiś zamiennik z laminatu czy cokolwiek, nie, no to jest metal pochromowany, tak?
Właśnie. No bo czasami czyszczenie tego, prostowanie.
Jeżeli weźmiemy stary zderzak i oczyścimy go, pochromujemy, no to generalnie mamy to samo. I one są w jakichś no, rozsądnych pieniądzach, bo ludzie, którzy odświeżają te zderzaki, no to po prostu krzyczą sobie takie pieniądze, że no to jest nie...
Czyli taniej jest kupić nowy w tej sytuacji.
Tak, tak, tak.
No właśnie, Łukasz, co to jest?
No to jest jakby cały uchwyt zderzaka, ponieważ amerykański jest mocowany do niżej, do podłużnicy.
Niżej. O, o, a tutaj już nawet nie masz tego otworu na ten zderzak.
Tak. No tu, to tutaj było.
Czyli do europejskiego trzeba to wygładzić, ten tylny pas.
Nie, w, w liftbacku nie.
Uff.
Także to, to jest tak.
To chociaż tyle, bo blacharz by miał już...
W liftbacku, w liftbacku zostaje taki sam, taki sam. Natomiast no, jeżeli już jest y, samochód zrobiony blacharsko, no to i nie będzie poruszał się dużo, tylko będzie eksponatem muzealnym, no to można zostawić bez tych wzmocnień, bo to jest, y, no jakby widać, o co chodzi, tak? Chodzi o uderzenie.
No tak, bo wtedy montujesz tylko do samego pasa, nie?
Tak, bo jeżeli montujemy tylko do samego pasa, no to to nie jest mocny element, tak?
No, a ktoś będzie chciał sprawdzić, jak wiesz, tradycyjnie, jak twarde są amortyzatory i <laughs> tak nie zderzak razem z pasem. <laughs> Mógłbym tutaj u Ciebie siedzieć, wiesz co, parę dni. Jeszcze coś takiego, mechanizm podnoszenia szyb, lewy i prawy, z korbami, bo u nas to stoi generalnie wszystko. Pewnie trochę rozruszam.
No to chodź, coś Ci pokażę, bo sam mechanizm podnoszenia szyb to jest rzecz jedna. To wygląda tak.
Że tu są te elementy
No, a to to jest jeszcze, rozumiem, nie jest wielki problem, nie?
i zazwyczaj to jest wyrobione
Mhm.
i przez to szyby nie działają dobrze. Jest też jeden...
U mnie głównie nie działa przez to, bo ktoś to robił, e, to opierdzielił, bo robił kombinerkami albo czymś próbował odkręcić, bo ciężko chodziło.
Aha, no to ja, to ja chyba mam ten... Mam,
I we wszystkich mam to poniszczone, że nie mam założyć.
mam zapasowy, ale do, do tego to trzeba sobie kupić taki zestaw naprawczy.
I wtedy powymieniać te wszystkie traki.
I wszystkie te elementy, które są tutaj, to się rozkręca, zakłada się nowe.
Mhm. No to chyba jest zanitowane, co?
Tak, ale to trzeba rozwiercić i, i wtedy wkłada się.
I co, od razu tu jest śrubeczka? Zamiast tego?
Tak, tutaj mamy nowy z, ze sprężynką, tu jest sprężynka.
A, nie, to nakrętka jakaś jest.
Mamy nowy ten z gwintem.
A, no to dobra, no to ja takie dwa.
Tu jest gwint, jest do tego śrubka. Z drugiej strony skręcamy to i mamy odświeżony cały na kolejne czterdzieści lat, tak?
To ja potrzebuję na pewno dwa zestawy naprawcze, tylko mu musisz pomyśleć, co z tym zrobić, bo to albo musiałby od innego samochodu, albo coś.
Ja mam, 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 mam cały ten.
Zostawiam Cię z listą życzeń.
<laughs> Okej.
Eee, dziękuję Ci bardzo.
Nie, no z tego, z tego co widzę, to no, ale to nie jest tak źle. Większość tych rzeczy,
Większość masz.
no dużą, znaczną część mam. Drugą znaczną część wiesz, wiem, gdzie jest.
Wiesz, gdzie jest?
No a zresztą też sobie poradzimy.
No to super.
Porad-, tak.
Super, dobra, Łukasz, ja Ci dziękuję bardzo, bo masz mnóstwo roboty, widzę, przy tych, przy tych swoich celikach, a ja bym chętnie coś porobił przy tych naszych w końcu, nie? Więc też e, zawijam kiece i lecę e, grzebać w zawieszeniu i zaraz zabieram się za silnik, więc e, jeszcze do Ciebie zadzwonię, ale na pewno będę dosyć szybko potrzebował zestaw naprawczy, pewnie jakiś do silnika dwadzieścia.
No tak, trzeba, trzeba działać. Kiedykolwiek będziesz potrzebował cokolwiek, dzwoń.
Zresztą mam blisko do Ciebie, zaraz trafię, także już będę Cię odwiedzał pewnie.
Zapraszam.
Dobra, Łukasz, super, bardzo Ci dziękuję.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę w w w kropka classicauto mag kropka p l sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.